Porozumienie wpisuje się w podpisany pięć lat temu również z firmą Alsecco projekt Pracuj w Powiecie Nyskim, który ma na celu zapobieganie migracji zarobkowej ludzi młodych poza teren naszego powiatu. I tak Pracuj w Powiecie Nyskim doczekało się kolejnego swojego etapu podpisania porozumienia na rzecz studentów, absolwentów naszej Państwowej Wyższej Uczelni po to, żeby zatrzymać tych absolwentów w naszym powiecie, czyli żeby zapewnić ten początek kariery w formie stażu, gdzie zdobędą swoje doświadczenie i kompetencje, co powinno skutkować stałym zatrudnieniem, ponieważ jak słyszeliśmy tutaj wszyscy, w ciągu najbliższych kilku lat firma Alsecco chce podwoić, a nawet potroić zatrudnienie w swoim zakładzie, zwiększyć produkcję, co będzie się wiązało z nieodzownym, prawda, wzrostem zatrudnionych osób.
Dzisiaj jest wielka szansa, stoimy przed tym, żeby ta młodzież odnalazła się tu, wróciła do powiatu nyskiego. Perspektywa najbliższych miesięcy, gdzie mówimy wstępnie o, o tysiąca nowych miejsc pracy. Zresztą widzimy, że nawet koronawirus, który y, gdzieś jest cały czas z nami, ale ile firm, małych firm stara się o dofinansowanie i stworzenie nowych y, miejsc pracy, no o, naprawdę budzi wielki, wielki y, y, optymizm. I, I to jest takie nasze marzenie, żeby ta Nysa się rozwinęła.
Wielokrotnie było mówione o tym, że młodzież studiująca w Nysie powinna mieć, no właśnie, nie tylko miejsca do życia, bo też jest tak zwane programy związane, żeby tu mieszkali, tu zakładali rodziny, ale również, żeby mieli szansę na pracę. I swego czasu na prośbę pani dziekan Wilimowskiej zacząłem szukać firmy, która może współpracować z uczelnią, a jednocześnie zagwarantować ewentualnie pracę. A głównie rozbijało się o stypendia, tak zwane stypendia fundowane. I firma Alsecco, ponieważ znałem pana Tadeusza Zająca z dawnych lat jeszcze i to jest jakby można powiedzieć główny założyciel tej firmy, spotkaliśmy się i od tego momentu rozpoczęliśmy tę właśnie pracę nad tymi umowami, porozumieniami. Dołączył Powiatowy Urząd Pracy i Starostwo, ze względu na to, że tu też chodzi o to, że na ostatnim roku będzie stypendium fundowane przez rok akademicki, czyli przez dziesięć miesięcy przez firmę Alsecco. Powiązane to będzie z praktykami, że ten, który otrzyma stypendium, będzie wybrany do stypendium przez komisję, to musi odbyć tutaj praktykę, no więc jakby go już wiążemy z Alsecco, a Powiatowy Urząd Pracy i Starostwo gwarantują, że po ukończeniu studiów ten absolwent będzie miał pracę po pierwsze jako stażysta, Następnie będzie zatrudniany przez Alsecco po sprawdzeniu tego okresu stażowego. Czyli można powiedzieć idealna ścieżka dla kariery wykształconych ludzi. Na początek miała być to finanse i rachunkowość, ponieważ z tym wydziałem jestem związany, ale w trakcie rozmów wyszło, że potrzebują informatyków i germanistów, bo jak się okazuje, że firma Alsecco produkuje swoją, można powiedzieć, armaturę okienno-drzwiową na całą Europę, a szczególnie do krajów niemieckojęzycznych, no to też rozbudowała się to porozumienie o trzy kierunki i będą fundowane przez trzy stypendia i jednocześnie będą praktyki z tych trzech kierunków i z tych trzech kierunków również będą zatrudniani absolwenci.